A propos wypadków samochodowych, słyszałem, że rozbiłeś dwa auta w swojej karierze.
Proszę bardzo. Jedno.
Jedno?
No.
A ja słyszałem, że dwa. Że jedno z Czarkiem Sikorą, że wpadłeś na barierki.
Tak. No tak, bo zasnąłem za kółkiem o dwunastej.
A zasnąłeś?
Tak, bo miałem bardzo ciężką drogę po trasie i jechaliśmy do Warszawy z Krakowa, spod Krakowa.
O.
I była burza z deszczem mega i ja prowadziłem po, po graniu, po całej trasie. E, trzy godziny, trzy i pół jechaliśmy tam tą ekspresówką. sześćdziesiąt na godzinę, bo nic nie widziałem. I w końcu zjechaliśmy na, na, w Warszawie i już mieliśmy pięć minut do hotelu. I, i zjeżdżamy z ekspresówki na ten pas już do zjazdu. I mój mózg stwierdził, dobra, jesteśmy, nie? <laughs> I zasnąłem na dwie sekundy czy trzy. I pamiętam, że, się, że nagle mam, jadę, jadę i nagle mam, Jezu, ja jadę za szybko. Do tej barierki się za szybko zbliżam. Zacząłem hamować, wiesz. Obróciłem auto, żeby nie uderzyć czołowo, tylko żeby się ześliznąć z barierki.
Mhm.
I tak uderzyliśmy w barierkę. Poduchy wywaliło. I tyle. No ale to raz mi się zdarzyło i też y, mam nadzieję, że jakąś naukę z tego wyciągnąłem, że, że to było takie ostrzeżenie od opatrzności, że słuchaj, uważaj, nie?
Mhm.
Na, na, na swoje zmęczenie, bo, bo potrafiłem na bardzo dużym zmęczeniu wracać do domu, czy...
Nie jeździć po nocy. No.
No i te, teraz już tak nie robię.
Szukajcie podcastu Dobry Przelot na YouTube i Spotify. Tam cała rozmowa.